Przed nami drugi tydzień lutego. Czas, w którym z każdym kolejnym wieczorem otrzymujemy coraz więcej promieni słonecznych. Dzień się wydłuża, ale my ciągle spoglądamy na nocne niebo. Dzień dobry, nazywam się Damian Jabłeka i zapraszam Państwa do obserwacji nieba na półmetku zimy. W sobotę ósmego lutego słońce na południu Polski zajdzie około szesnastej pięćdziesiąt. To już godzinę później niż przed prawie dwoma miesiącami, kiedy obserwowaliśmy najwcześniejszy zachód słońca w roku. Każdy kolejny zachód słońca następuje około dwie minuty później niż poprzedni. Po zimowych, krótkich dniach cieszą nas coraz dłuższe popołudnia, szczególnie gdy niebo jest bezchmurne i możemy karmić się promieniami zachodzącego słońca. Pamiętajmy jednak, że dzieje się to kosztem nocy, która jak zawsze kryje wiele tajemnic. Pogodny zachód słońca często zapowiada zaś piękną noc. Spoglądajmy w niebo także w ciemnościach. W niedzielne popołudnie nastąpi zjawisko, które całkowicie wymyka się naszym zdolnościom obserwacyjnym. Jakiś czas temu szukaliśmy na niebie wszystkich planet. Brakowało wtedy tylko jednej, tej najbliższej Słońcu, Merkurego. Właśnie w niedzielę Merkury minie się na niebie ze Słońcem, przechodząc pod naszą dzienną gwiazdą. Zjawisko to, mimo że nieobserwowalne, informuje nas o tym, że po okresie, w którym mogliśmy szukać na niebie porannym Merkurego, tuż przed wschodem Słońca, rozpoczyna się czas, w którym będziemy czekali, aż Merkury pojawi się na niebie wieczornym. Na to jednak przyjdzie nam poczekać około miesiąca. W niedzielny wieczór już od zachodu słońca będziemy mogli na niebie wypatrywać naszego naturalnego satelitę. Księżyc będzie jasno świecił na niebie, będąc już cztery dni po pierwszej kwadrze, świeci aż dziewięćdziesięcioma procentami swojej tarczy. Trochę zepsuje nam to wieczorne ciemności, nie pozwalając na dostrzeżenie słabych gwiazd. Z kolejnymi dniami nocne niebo będzie coraz jaśniejsze, bo już w środę czeka nas pełnia księżyca. Wtedy to będziemy widzieli go świecącego przez całą noc. Wracając jednak do niedzielnego wieczoru, warto wtedy śledzić księżyc. Tuż po zachodzie słońca znajdziemy go nad południowo-wschodnim horyzontem, a w jego pobliżu świecący jasnym blaskiem Mars. O siedemnastej oba ciała będzie dzieliła odległość ponad półtora stopnia. Jednak wraz z postępem nocy, z każdą kolejną godziną ta para będzie unosiła się coraz wyżej na niebo i równocześnie Księżyc będzie coraz bliżej Marsa. Kumulacja zbliżenia nastąpi o dwudziestej dwadzieścia. Mars znajdzie się wtedy w odległości zaledwie dziewięciu minut łuku od Księżyca. To mniej niż jedna trzecia średnicy tarczy naszego satelity.
Mars znajdzie się wtedy na południe od Księżyca, czyli w stronę horyzontu i nieco na prawo. Tak duże zbliżenie pozwoli na pewno zmieścić oba ciała niebieskie nawet w dużych teleobiektywach albo w polu widzenia teleskopu. Możemy więc uwiecznić Księżyc z dużymi detalami, w szczególności w obszarze jego terminatora, pasa oddzielającego oświetloną od nieoświetlonej części jego powierzchni. Zaś w jego pobliżu, w tym samym polu widzenia znajdziemy Marsa. Znajdzie się on pod usianym kraterami południowym biegunem naszego naturalnego satelity. Sytuacja wymarzona do obserwacji wizualnych i fotografii. Warto nie spuszczać wzroku z tej kosmicznej pary, nawet po największym zbliżeniu. Aż do rana ciała pozostaną w swoim pobliżu. Przed zachodem Księżyca, około piątej, znajdą się one już w odległości ponad czterech stopni. Można więc podczas takich obserwacji doświadczyć szybkiego ruchu naszego naturalnego satelity na tle gwiazd. Traktując Marsa jak punkt odniesienia, najpierw zobaczymy, jak Księżyc się do niego zbliża, zaś później z czasem oddala. Księżyc w ciągu niespełna miesiąca okrąża całe niebo, dlatego każdej doby pokonuje na nim ponad trzynaście stopni. Niech w te zimne noce rozgrzewa nas wspaniały widok rozgwieżdżonego nieba.